Jak ta pasja się zaczęła? Bo to, co tutaj widzę, to przerasta trochę moją <laughs> wyobraźnię.
Nie, to tak nie ma tak aż źle. Wystarczy chęci, przede wszystkim chęci, nie? Trochę wyobraźni, no i takiego zacięcia. Jak pan zaczyna jakieś dzieło, w cudzysłowie, to kontynuujemy. Tniemy, spawamy, wiercimy, jeszcze raz tniemy, idziemy do tyłu parę kroków. Nie, nie, to jeszcze nie to. Jeszcze raz, powtórka. Aż w końcu powiem, tak, to mi się podoba, teraz mi się podoba.
No ale jakoś to się musiało zacząć, nie wiem, z dzieciństwa czy co?
Oczywiście z dzieciństwa. Ojciec miał Jawę 350, wracał z pracy. Cały dzień czekałem, aż na tą Jawę siądę, on przewiezie mnie tam w koło bloku dwa razy. No to już byłem szczęśliwy. Potem gdzieś w niedzielę przejażdżka, potem gdzieś jeszcze przejażdżka. Potem już miałem swoje lata, jakiś pierwszy motor, jeden, drugi. Oczywiście każdy motor, który kupowałem, musiał być przerobiony na moją modłę. Przeważnie to w głowie siedziały choppery, takie klasyczne choppery, film amerykańskie, Easy Rider, taki kultowy film. No ale z naszym dostępem do części, to jak samemu się nie zrobiło, to nie było szans. Jest taka opowieść, jak Amerykanie tuningują motocykl. A więc biorą, oblizują palec, otwierają katalog i przerzucają. A my bierzemy, jedziemy po rurkę, kombinujemy jakieś rzeczy, spawarkę, wiertarkę i sami sobie robimy, łącznie z jakimś polerowaniem, z chromowaniem, no i tak dalej.
Ten okaz, przed którym stoję, a który dla mnie jako dla laika wygląda, jakby ktoś go tutaj wsadził i jakby on miał o własnych siłach nie wstać, <laughs> powstawał, tak jak tu jest napisane, przez 2 lata właśnie będąc szaloną składanką z bardzo wielu elementów.
Tak. Zacznijmy od tego, że to jest taki klasyczny hot rod. W Polsce w ogóle nieznana taka subkultura tego typu samochodów. Ameryka ma swoje takie przywileje. Pierwsze Fordy T, które zostały przerabiane tylko po to, żeby jeździły szybciej. A więc, żeby jeździły szybciej, odrzucali błotniki, tam dachy, wszystko, żeby był lżejszy. To się potem przerodziło w taką fajną rzecz, że dorabiali elementy, takie ciekawostki. Wie pan, to jest tak, że to musi być coś, co ludzie nie widzą, nie znają. No, to jest przykład tego, to przy czym stoimy, nie? A będąc w Ameryce, byłem na takim zlocie hot rodów, nie? Po prostu do dziś mi się śni. I tak sobie myślę, zrobiłem już parę motocykli, coś tam jeszcze, mam czas, podejmuję się wyzwania. Troszkę, że tak powiem, Troszkę mnie przerosło. Pomyślałem, że zrobię to w pół roku, a trwało 2 lata. Ale efekt jakiś jest, nie? Myślę o drugim.
<laughs> Bo ja widzę tutaj tak jak sobie czytam. Silnik GAZ 66, kabina ZIŁ, tylny most Volkswagen Transporter i tak dalej, i tak dalej.
To była też taka moja jakby taka zajawka. Bo chyba wziąć jakieś auto, nie wiem, Mercedesa jakiegoś, takiego Sprintera i z niego zrobić hot roda, to po prostu no, byłoby zbyt proste. To musi być taki hot rod z krwi i kości, a więc wszystkie części, nie wiem, ze złomu, skądś to znalezione. Tak naprawdę się przyznam Państwu, że ja nie wiedziałem, jak on będzie jeździł, bo te przełożenia kół i skrzyń, bo to są skrzynia czegoś innego, silnik czegoś innego, dyfer czegoś innego. Czy to mi zagra do końca? No, troszeczkę intuicji, troszeczkę takich, no też nie siedzę na pustyni, mam znajomych ludzi, gadamy. Miało to chodzić. Wolniej lub szybciej, ale miało chodzić w miarę dobrze. Okazało się później, że wszystko dobrze przemyślałem.
Jak się włączy, to się podniesie.
Tak, to jest następna taka ciekawostka, bo jak auto stoi, no tam jakoś wszyscy patrzą, ale gwarantuję Państwu, że jak go zaczynam do góry podnosić, wszyscy, co są na jakimś motorshow, wszyscy są przy tym samochodzie. Są oczywiście dzisiaj systemy powietrzne, to podnoszą samochody, ale to w takim stopniu niewielkim. 2-3 cm, tam 5. Ten się podnosi 15 cm. Też to była seria takich prób błędów, poduszki, nie wiem, stirów, jakichś naczep, pasowały, nie pasowały. Koniec, czy podniosą, jak podniosą. Ale jak powiem, nie boję się wyzwań. W sensie, że jak coś mi nie wyjdzie, trudno, zrobię jeszcze raz. Już wiem, co jest źle i to jest dla mnie taki napędzający motor tej produkcji.
Ta kabina pamięta Bieszczady, tak?
Tak, ona jest przewieziona z Bieszczad. Mienie powojskowe ZIL 157, potężna odśnieżarka wirowa, która jeździła po wojnie, odśnieżała tamte drogi. I wyczytałem na ogłoszeniu, jest ta kabina. No i oczywiście od razu samochód, jedziemy. Pan to odkręcił, znaczy tam firma odkręciła, przywiozło mi to, kosztowało tam jakąś kwotę, ale nie taką wielką. W każdym razie jak przyjechałem na podwórko, wszyscy sąsiedzi, tam znajomi, brzydko to powiem, ale pukali mi się w głowę, że to po co to złom na złom? Ale właśnie takiej szukałem. Takiej szukałem razem. No ja byłem szczęśliwy.
Ta kolekcja tutaj to jest cała pana kolekcja czy część?
Nie, nie, nie. To, znaczy tutaj postawiłem motory tylko te, które zrobiłem od podstaw. Ja mam w domu około 40 motorów. Całą Polską, cały PRL i tam troszkę NRD, takich, no troszkę wszystkich, ale to są takie motory standardowe, nie? Tu chciałem pokazać motory mojej produkcji. Mój wymysł, łącznie z tą repliką BMW.
Ale to też jest zrobiona.
Ten pojazd, tak jak tu jest napisane, rok produkcji 35-37, 100 egzemplarzy zachowało się do dziś. Nawet cenę ówczesną pan tutaj zaprezentował, ale też widzimy, że jeżeli chodzi o części, to też jest od sasa do lasa.
Tak, tak. Motor nie do zdobycia, po prostu nie do zdobycia. To był pierwszy jakby taki wyścigowy motor, półwyścigowy motor BMW. Gdzieś na zdjęciach go widzieliśmy. Aha, a propos tego, zacząłem go robić, to była jesień, nie ma, przyszedł do mnie kolega, pan Tomek Chowaniec, mój dobry kolega, inżynier. I on taki jest zajarzony na takie motocykle stare. Mówi, może byśmy zrobili w moim oczywiście garażu replikę motocykla. A ja zawsze robiłem takie wydumki jakieś swoje. Replikę i jak najbardziej. Pierwsze w życiu nie ma sprawy. Planu nie mamy, ale mamy, kurczę, zdobyliśmy starą ramę od BMW w Rzeszowie. Pojechała do Dębicy na skana. Ze skana na komputer Tomek zaprojektował ramę. 34 kawałki blachy. Specjalnie wygięte, spawane na jakichś takich stołach specjalistycznych. Silnik uralowski, bo tu silnika BMW nie zdobędziemy dzisiaj. Silnik uralowski troszkę przerobiony, dyfer uralowski przerobiony, przednie zawieszenie uralowskie przerobione, koła kupione, z jakiegoś tam błotniki, baki, wszystko odlewy plastikowe, dużo rzeczy z bazaru, z Łodzi, wszystko repliki. W każdym razie w tym BMW nie ma ani jednej śrubki z BMW. <laughs> To jest takie na początku. No i oczywiście rok pracy. Pół roku trwały roboty z samej ramy. A więc próby, próby, z takiej blachy, z takiej, z takiej. W końcu, żeby zrobili ramę, zaczęło się resztę i efekt widzimy. W tym motorem byłem i w Niepołomicach, i w Nowym Sączu.
Wygląda przecudnie, jakby był cały pokryty rdzą.
Tak jest.
I zapewne też jeździ.
Tak, tak, oczywiście, że jeździ. Tutaj się muszę przyznać, że ten motor zaczął robić taki mój kolega Michał Starzyk. Taki młody chłopak. Zaczął go, tam zrobił ramę, to jest bardzo ważne. I ten motor stworzył, ale no nie chcę tam, po prostu motor jakby powiedzieć, nie ma tego pazura, nie? Po wyrzuceniu błotniku, wszystkiego, takiego sama rama, miałem pomysł na taki właśnie, takiego streeta, ale te motory wszystkie chromowane i malowane już mi się przejadły i na nią patrzę, dalej każdy szmatką, tu miał być coś, miał być taki inny, tak mówię, inny, on ma kosić oko. Zrobiony jeździ, też tam jakoś na zlotach był, to mogę panu zapewnić, że stoi 100 motorów, wszystkie są w stanie no, chirurgicznym, przy tym jest zawsze kolejka.
Pracujący silnik, pięknie chodzący, efekt, ale no chyba jeżdżący też. On był tam w Tarnowie, tam daleko jeździł, ale to daleko mi się bało. No.
Ale siodełko pan bierze ze sobą?
Nie, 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 chociaż one, siodełko wszystko zostaje. W razie,
W sensie siedziska takiego wygodniejszego trochę.
nie, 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 to właśnie taki prawdziwy motor to powinien troszkę odczuwalny, no tak, z wygodą to tam masz jakieś goldwingi. To ma być motor, który ma być taki inny. Ja mam swoje pomysły, realizuję, ale potem jak ludzie przychodzą i oglądają, to ja się cieszę, że to jednak nie tylko mój taki pomysł, ale też się ludziom podoba.
No, to jest prawdziwy <laughs> pojazd z piekła rodem, Memento Mori.
Tak, Memento Mori to jest moja zajawka. Bo każdy motocykl jest niebezpieczny, trzeba o tym pamiętać. A powstanie tego motocykla, geneza jest dość prosta. Harley o tej budowie to są jakieś pieniądze niepotyczne, kurde, no, do 100 tysięcy złotych. No, pewnie, że nie ma takich pieniędzy, a potem motor chciałem być podobny. I zaczął się pomysł, nie? Oczywiście silnik uralowski, bo najtańszy, dyfer też, rama jakieś tam można kupić, przód czegoś, tylko tak trzeba go zrobić, żeby on, no, ten pazur był taki widoczny, kurde. No oczywiście też trwało to jakieś tam pół roku czy rok. Ja powiem tak, że byłem na takim zlocie kiedyś i tam były różne motory, nie? No przy tym oczywiście ludzie chodzili i taki pan mówi tak, w skali 1 do 10 daję mu 12. To był mój najlepszy, taka wypłata tego, taka moralna, że pomysł się liczy, a nie jakieś tam wydane pieniądze, bo wracając do pieniędzy, nie? Jeśli komuś powiem, że ten motor mnie kosztował, nie wiem, stricte tam 5, 6 tysięcy, 7, to nie uwierzy, to jest tak tanio. Ale naprawdę tylko robocizną nadganiam. Bo jak się kupuje części takie skądś tam, jakieś, nie wiem, to są jakieś niedrogie rzeczy. No, ale trzeba poświęcić temu ileś godzin, żeby to postawić nogi, żeby to w miarę jeździło. Ten motor naprawdę jeździł, objeździł to pół Polski Południowej. Cieszyłem się nim, ale nie mogę jeździć wszystkim naraz. I dzisiaj tylko jest eksponatem.
No, to już jest prawdziwie imponująca maszyna, tylko doświetlacze nie są, widzę, włączone. O, teraz jest dobrze.
Efekt świetlny. Byłem raz na zlocie takim, co było ciemno. Jeden motor miał światła i był oklaskiwany, a mój nie miał świateł. Przyjechałem do domu, ma światła. Będąc kiedyś w Tarnowie, jestem kinomanem, lubię kino. Leci film Ghost Rider. No to oczywiście plakat z takim potężnym Harley'em w ogniu całym. Idę do kina. Już wiedziałem, jaki chcę motor. Już wtedy wiedziałem, co zbuduję. Trajka to jest taka też taka nisza w naszych motocyklach. No taka troszeczkę Można kupić trajkę w Niemczech, są chyba trzy firmy, co robią. W Polsce nie ma firmy, co robi, tylko robi się samemu. To jeszcze w takich czasach, gdzie sam był rejestrowany, dziś już nie, 15 lat temu. Robię trajkę, podwozie Garbusa z kołami, znaczy z ramą, silnik Volkswagena 1.8, pod Passata, koła od jakiegoś Porsche, przód swój, przód jakiegoś japońskiego, bak pół na pół plastik, chłodzenie, rok, rok, rok na kolanach w koło niego, bo to trzeba zrobić, nie ma podnośnika, tylko na kolanach, prawda? I co chwila. Ja miałem ten atut, że miałem taki duży garaż, mogłem odchodzić i patrzeć. Szerokości, długości. Słowo proporcja to było bardzo ważne. Zrobiłem to tak, żeby po prostu się potem, że ja się, żeby był piękny. Nie boję się tego słowa. Ten motor dla mnie jest piękny. Po roku pierwsza wycieczka gdzieś tam poza miasto, na zlot. Już wiedziałem, że mało kto mu dorówna. No ale z latami się okazało, że są jednak lepsi ode mnie. Są potężniejsze, taki potężniejsze na podzespołach takich jak od Porsche, jakieś tam Subaru. No, ale ja swojego motoru się nie wstydzę. Uważam, że to jest no, jeden z ładniejszych motorów.
No i wreszcie, drodzy Państwo, na sam koniec prawdziwa wisienka na torcie.